Urodziny mego jedynaka wartałoby jakoś ekstra uczcić.
Ależ panie, to znakomity, idealny, wspaniały pomysł, godny kolejnego psalmu. Pozwól, panie, że pofrunę do Dawida i polecę mu, aby napisał psalm sto pięćdziesiąty pierwszy.
Polecisz, ale na ziemię. Wymyśliłem sobie, że dwutysięczne siódme urodziny Jezusa uczcimy dobrym uczynkiem. Zanim zostałeś aniołem, byłeś człowiekiem. O czym marzą ludzie, bo ciąg nie mogę zapamiętać.
Tylko się nie śmiej, panie, ale tu na dole, rzekłbym na padole, marzą tylko o jednym, o pieniądzach.
<laughs> No nie, to dobre, to doskonałe. Powiadasz nie miłość, nie wiara, nie nadzieja, tylko mamona? No to damy im trochę tego, jak impreza to impreza.
Ale to może być niebezpieczne, może ich rozzuchwalić.
No, raz się żyje, to i raz można zaszaleć. Pamiętasz, jak kiedyś urządziłem fajerwerki w Sodomie i Gomorze? E nie, za młody jesteś.
Panie, a twoje dostojeństwo?
E, prawda. To też dostaniesz ze Skybank of Eternity worek pieniędzy albo dwa. Na dół. I leć w te pędy. I nie dyskutować. Wykonać. To rozkaz.
No to idę.
O kurwa! A ja to wszystko gromole. To nie moje święta. To nie dla mnie prezenty. Święty Mikołaj trafi do każdego! Czy wiecie, skąd wzięła się tradycja aniołków na samym czubku choinki? Nie? No to posłuchajcie. Dawno, dawno temu przygotowywałem się do swojej corocznej podróży. Jednak wszędzie piętrzyły się problemy. Czterech elfów zachorowało, więc produkowało zabawki zbyt wolno. Pani Mikołajowa no, oświadczyła, że jej mama zamierza wkrótce nas odwiedzić. Kiedy poszedłem zaciągać renifery, hmm, okazało się, że trzy z nich są w zaawansowanej ciąży, a dwa zwiały pół wydobne. Zacząłem pakować sanie. No i jedna z kóz złamała się. Worek runął na podłogę, a zabawki rozsypały się dookoła. Uff, postanowiłem ukoić nerwy szklaneczką whisky. Kiedy jednak otworzyłem barek, okazało się, że elfy wypiły cały alkohol. Szklanka wypadła mi z roztrzęsionych rąk i roztrzaskała się na drobne kawałeczki.
A kiedy poszedłem po zmiotkę, okazało się, że, że myszy zjadły całe włosie, z którego była zrobiona. I wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Otworzyłem, a za drzwiami stał mały, śliczny aniołek. Trzymając w ręku piękną choinkę, radośnie zawołał.
Wesołych świąt, święty Mikołaju! Czyż nie piękny mamy dzisiaj dzień? Zobacz, przyniosłem ci choinkę. Gdzie chcesz, żebym ci ją wsadził?
I stąd wzięła się tradycja aniołka na czubku choinki.